Dzień dobry, Monika Laskowska, T V Reklama. Jesteśmy tuż przed konferencją prasową Fame M M A. Jest ze mną Krycha, cześć.
Witaj, cześć.
E, wczoraj widziałam imprezka, a dziś już pełna gotowość, mm, profesjonalizm pełną parą. E, jesteś już gotowy na konferencję? Jak po imprezie?
E, może zacznijmy od tego, że tak, no wyszedłem na miasto wczoraj, ale no ja nie piję alkoholu, bardzo rzadko piję.
<laughs>
Zdarza się to raz, może dwa razy do roku. Wyszedłem na miasto, grzecznie wróciłem do domu, rano wstałem, zrobiłem trening, no i dobrze się czuję, jestem... <laughs> No dobre mam nastawienie, nie? Pozytywnie jestem nastawiony, nie mam przeciwnika takiego, który by stwarzał mi jakieś problemy, żeby rzucał jakieś obelgi w moją stronę, więc myślę, że tak. Że...
Czyli nie ma konfliktów?
Nie.
Nie szukasz?
Nie.
Okej. E, powiedz mi, kogo wspierasz?
To znaczy?
E, no dziś mamy konferencję. Czy jest osoba, którą wspierasz, e, pomagasz e, jakby tutaj zwyciężyć walkę?
No to znaczy, no na pewno jestem za moim kolegą Stiflerem, chociaż y, karty nie sprzyjają jemu, ale kurde, pozytywny jest wariat i no jestem za nim.
Tak myślałam.
Y, co więcej mogę powiedzieć? No,
No właśnie Stifler pierwszy raz pojawia się w, ok- w oktagonie. Może co mógłbyś mu doradzić e, z doświadczenia swojego?
mm, kurczę, najważniejsze, żeby po prostu zachował zimną głowę i nie spekulował, nie domyśl, nie rozmyślał, co będzie, gdyby, co, jak, tylko po prostu, żeby wyszedł i się bił. Żeby za dużo nie myślał, poszedł i się bił, bo właśnie przez to myślenie ostatnio ja popełniłem taki błąd, że zgubiły mnie moje własne myśli i nie wiedziałem, co ja gdzie robię.
<laughs> Nie wiedziałeś, gdzie jesteś.
No, dokładnie.
E, czyli trzymamy kciuki za Stiflera. Mm, e, powiedz mi, kiedy ciebie zobaczymy w kolejnej walce?
No, piątego września.
E, już piątego września. E, no i powiedz, jak przygotowania?
Przygotowania, no w sumie dobrze, bezkontuzyjnie, wszystko tak jak być powinno. Dzisiaj akurat byłem rano, budowałem siłę na siłowni, także akurat to zmieniłem też, w moich przygotowaniach ostatnich tego zabrakło. No wszystko idzie dobrze, no najważniejsze, że jest zdrowie i można robić treningi i to tylko tyle potrzeba.
A trenujecie razem ze Stiflerem?
Yy, tak, byłem teraz w sobotę na treningu na właśnie grupie u Huberta, właśnie na której on był i miałem okazję z nim trenować.
A, no i jak oceniasz jego szanse? Ile dajesz mu procent?
Yy, no kurde, wiadomo, że chcę mu dać, z sercem chcę mu dać sto, ale No trzeba też trzeźwo na to patrzeć z boku.
Sercem jesteś stuwa.
Kurczę, powiem ci, że nie wiem, bo ja też byłem święcie przekonany, że ostatnią walkę sto procent, że wychodzę, wygram, że nic, a wydarzyło się coś takiego, to jest tylko walka, to jest fifty fifty, mimo że on jest na pozycji tak naprawdę myszy wrzuconej do lwa, to myślę, że jednak gdzieś tam te dziesięć procent ma.
A że sport jest nieprzewidywalny, także wszystko może się wydarzyć i dobrze zakończyć.
No, miejmy taką nadzieję. Na pewno chciałbym, żeby wyszedł cały z tej klatki.
<laughs> Ja też mam taką nadzieję. E, powiedz mi, e, czy wiesz może już, e, w- czy będzie walka kobiet, e, kto, kogo zobaczymy?
No, wiem. <laughs> Będzie walczyła chyba Marta Linkiewicz z koleżanką, ale koleżanka jest z jakiegoś programu, ale nie mam pojęcia, kto to jest.
Mhm.
Gdzieś tam kojarzę twarz z Instagrama, ale nie wiem, nie wiem.
Czyli jeżeli chodzi o kobiety, wspierasz Martę?
No, znam się z Martą osobiście i mm, sympatyczna dziewczyna. Kiedyś nie znałem jej, miałem inne zdanie, teraz ją znam i czasem zamienię z nią kilka zdań. Normalna osoba jak.
Okej. A powiedz mi, jak wakacje? Jakieś plany są? Czy już może gdzieś byłeś na wakacjach?
Byłem w Zakopanym chwilę, kilka dni, ale to tak bardziej byłem w ramach pracy niż prywatnie, rekreacyjnie. No i teraz planuję po tej walce do Chorwacji jechać na tydzień, a później na trzy tygodnie właśnie z Normanem Parke do Tajlandii.
No właśnie, i powiedz mi, jak e, robisz sobie urlop, wakacje, czy cały czas trenujesz, czy jednak robisz sobie przerwę, żeby się zresetować?
No właśnie do Chorwacji chcę jechać tak sobie odpocząć na pięć sześć dni, a jeżeli chodzi o Tajlandię z Normanem, no to obóz treningowy, trzy tygodnie obozu treningowego.
E, Ile czasu poświęcasz na te treningi?
Kurczę, wiesz co, no teraz yy, w tygodniu dziesięć jednostek od poniedziałku do piątku i w weekendzie po jednej jednostce, czyli no dwanaście jednostek tygodnie, w tygodniu treningowych.
Mhm, no to sporo, to przykładasz się e, naprawdę bardzo dobrze. A powiedz mi, jak Stifler? Jako kolega na pewno wiesz, e, czy dużo trenuje?
Yy, wiesz co, z tego co wiem, robi trzy razy w tygodniu grupę od podstaw i robi też indywidualne treningi, ale nie wiem jaka to jest ilość. Yy, z Pawłem u nas w Ankosie. Yy, także no jest pod dobrym okiem, ale to ciężko coś na ten temat powiedzieć, no bo to jest, no on nie miał już styczności z żadnym sportem poza siłownią, więc ciężko jest mi powiedzieć, jak, jak ja go oceniam, no bo nawet te ruchy jego są takie nieskoordynowane.
Mhm. To...
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs> Chaotyczny bardzo.
No ale jeszcze ma trochę czasu, także może jeszcze skoordynuje te ruchy e, i wszystko dobrze się zakończy i wygra, miejmy nadzieję, może
No ja trzymam za niego kciuki, przede wszystkim trzymam kciuki, żeby wyszedł z klatki i po walce mógł ze mną napić się drinka albo usiąść i coś zjeść.
zatańczyć.
Tak, dokładnie.
<laughs> Wróćmy do twojej walki. Em, Powiedz mi, e, starasz się być przygotowany, jak oceniasz się w tym momencie?
Kurczę, y, robię wszystko, wkładam we wszystko sto procent. Y, Staram się, y, ponieważ no, ja wiem, że to też nie będzie łatwa walka dla mnie.
Ale jednak e, cały czas trenujesz. W takim razie trzymam mocno kciuki. No i widzimy się piątego września.
Tak, dokładnie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.